Rising Stars dwa tysiące dwadzieścia. Miejsce drugie.
Prawnik to nie tylko zawód, ale też rola społeczna, więc ten element interesu publicznego on jest bardzo ściśle wpisany w całą naszą pracę i w każdy wymiar naszego doradztwa. Więc te projekty, z których jestem najbardziej dumna, mają jeden wspólny element i tym elementem jest to, że zmierzały do tego, by objąć ochroną tych, którzy tej ochrony nie mają. W sferze zawodowej takim projektem było przygotowanie legislacji wdrażającej w Polsce Konwencję O N Z o prawach osób niepełnosprawnych, a w sferze społecznej przygotowanie społecznego projektu o ochronie sygnalistów, czyli osób zgłaszających nieprawidłowości. Największą wartością konkursu Rising Stars jest to, że pozwolił nam siebie wzajemnie dostrzec. Więc jeśli każdy z nas posiada jakiś potencjał, który jest wart docenienia, to proszę sobie wyobrazić, co możemy zrobić razem. Nazywam się Anna Hlebicka-Józefowicz, jestem adwokatem w kancelarii D Z P, gdzie prowadzę zespół doradztwa regulacyjnego i legislacyjnego.